Witajcie w tej nietypowej scenerii. Dzisiaj e, była tak piękna pogoda przez cały dzień, a wieczorem już jest tak zimno, chyba widać. Dzisiaj zabieram Was e, w bardzo świąteczne miejsce na Malcie. E, nie wiem, jak to dokładnie się nazywa, napiszę Wam może tutaj nazwę, e, ale to jest po prostu taki, taka ścieżka ze światełkami. Jakieś renifery, Mikołaje, takie klimaty. Jestem tutaj pierwszy raz, to chyba w ogóle jest tylko od dwóch lat dopiero, więc wszystko będzie dla mnie niespodzianką. No i zapraszam Was w takim wydaniu. Mogę mieć problem z tym, że tutaj wszędzie leci muzyka, wiecie, o, wyłączyli. Czy to dla mnie? Dziękuję. Przez którą, no i włączyli, przez którą YouTube, YouTube może mi zablokować film, więc um, nie wiem, czy ja wam będę śpiewać, czy coś, ale chyba muszę podłożyć jakąś inną. No bardzo różnorodne kategorie, muszę przyznać. Tutaj jeszcze wśród odgłosów dinozaurów wam powiem, że bilet wstępu dla osoby dorosłej um, kosztował siedemnaście euro, dla dziecka dziesięć, ale małe dzieci wchodzą za darmo. Moje dziecko jeszcze jest małe, więc no tak to wygląda. Tam nie mówię, znaczy jest możliwość na przykład biletu ze zdjęciem, <laughs> które kosztuje dodatkowe pięć euro, albo z parasolem. Takie jakieś, wiecie, klimaty, ale no siedemnaście euro, dużo mało. Możecie sami zinterpretować, ja jeszcze nie wiem za bardzo, co tutaj zobaczę. Na razie weszłam w jakieś grzyby, zaraz zrobię wam przebitkę, bo tak to przecież nic nie widać. I my mieliśmy zarezerwowane bilety na wczoraj, ale wczoraj była burza, cały czas padało przez cały dzień, więc nam je przełożyli. No i jesteśmy dzisiaj. No i w sumie jak tak chodzimy, no to nie jest tak źle, ale jak się stoi, to powiem wam, że jest dosyć zimno. No i wiadomo, to jest taka bardziej atrakcja, tu mnie grzyb doświetla, to jest taka atrakcja bardziej e, dla dzieci, no nie oszukujmy się, e, raczej tutaj każdy przyszedł z dzieckiem, z tego przynajmniej co widzę, bez okularów. Wspomniane wcześniej grzyby, jest ich tutaj dosyć sporo. Proszę, witamy mrówkę. Ludzi, powiem wam, że nie ma jakoś niezwykle dużo, więc to fajnie, bo nie przepadam za przyciskaniem się w tłumach. O, a tam jest chyba podświetlony pałac. No, to może być ładne. Spróbuję jakoś tam podejść. Tak jak mówiłam, z tamtej strony ten pałac jest podświetlony, z tej nie. Z tej jest e, takim e, zwyklakiem. I kiedyś ktoś mi nawet pisał o tym pałacu. Ja bardzo chętnie tu kiedyś Bo boję się powiedzieć kiedy. Przyjdę i o, tak wiecie, bym po prostu powiedziała coś o tym pałacu, bo wydaje mi się to ciekawą sprawą. No ale teraz skupmy się. O, tu możemy posłuchać pingwinów. Tak, to pingwinki. O, i bałwan nawet się znalazł. No to takie e, bardzo klimaty Malty, prawda? <laughs> Witaj. Jeszcze szybkie ujęcie tego pałacu z jeszcze innej strony. Dobra, nie wiem, co to jest za dźwięk. Ja w sumie od kilku lat dostaję pytania, co można robić w okresie świątecznym i przedświątecznym na Malcie i zawsze odpowiadałam, że nie wiem. I trochę nadal nie wiem. Cała ścieżka trwa około godziny. Wiadomo, że to zależy od tego, jak często stajecie, czy nagrywacie vloga. Strefa z jedzeniem. Możecie tutaj zobaczyć, ile jest ludzi. Myślę, że tutaj najwięcej. A tutaj przy kaczuszkach pałac. Muszę tutaj podejść e, troszeczkę bliżej, żeby twarz się wyostrzyła. Ej, no trochę creepy, no, przyznajcie. Idźmy dalej. Na razie powiem wam, że całkiem mi się tutaj podoba. Okej, wyszłam stamtąd, więc lecę z szybkim podsumowaniem. Um, czy było to warte aż tylu pieniędzy? Wiecie co, jak przeliczam to na złotówki, no to nie wychodzi to e, <laughs> jako z, jakoś zbyt atrakcyjnie, może tak to nazwijmy. E, no ale wiecie, żyję w kraju, gdzie się płaci w euro, tu jest ogólnie drożej we wszystkich aspektach chyba. Mm, więc no nie wiem. Mm, ciężko mi powiedzieć. No w sensie, że fajnie, wiecie, jak dziecko tak przeżywa, o, wielka kaczka <laughs> i takie tam, ale um, no bez dziecka chyba bym tutaj nie przyszła, szczerze mówiąc. Wieje i mam nadzieję, że coś będzie mnie słychać rano, jaki mam duży nos w tym świetle. Jeżeli chodzi ogólnie o różne atrakcje takie świąteczne na Malcie, to one nie są jakieś szalone. <laughs> Um, pojadę na pewno, znaczy na pewno, prawie na pewno pojadę jeszcze do Valletty, zobaczę, jak to tam wygląda. Tam jest koło, coś a la, wiecie, London Eye, tutaj mamy Malta Eye, e, jakaś tam choinka, te klimaty. E, no i zobaczymy, co będzie. Jeżeli znacie jakieś inne atrakcje, bo ogląda mnie spora liczba ludzi z Malty, to możecie dać znać.
Dla mnie to wszystko jest nowością, mimo że mieszkam tutaj od sześciu lat. Ale powiem wam, <laughs> że teraz już tak wieje i w ogóle czuję się trochę, jakbym szła po środku niczego. Nade mną są tylko lampki, które trochę chociaż tę drogę oświetlają. Idziemy na parking. Z parkingiem też szału nie ma, że tak powiem. Myślałam, że lepiej to troszeczkę będzie organizacyjnie, ale tych miejsc do parkowania nie ma zbyt dużo. Trzeba trochę tak stawać na chama. Możecie też dać znać, jeżeli jesteście z Polski, ale też spoza Polski, bo um, w sumie mam wrażenie, że oglądacie mnie z całego świata. Często piszecie pozdrowienia z... Ja czasami muszę nawet sprawdzić, gdzie to jest. E, możecie dać znać, czy macie w swoim mieście lub okolicy coś takiego, wiecie, szałowego na święta. Bo e, jak jeszcze bywałam w Polsce, to zawsze z koleżankami się zastanawiałyśmy, czy gdzieś nie skoczyć na jakiś fajny jarmark, czy coś. Możecie dać znać, jeżeli polecacie. A zanim zjem swój szalik, to bardzo wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się ciepło i widzimy się w kolejnym filmiku już bardzo niedługo. Pa, pa!